Jak zapewne wiecie, Discord niedługo wprowadzi obowiązkową weryfikację wieku dla wszystkich swoich użytkowników. Co się zmieni i co się z tym wiąże? Zapraszam na materiał. Co obejmą te ograniczenia? Ano brak dostępu do serwerów i kanałów z ograniczeniami wiekowymi, zablokowaną możliwość wypowiadania się na niektórych kanałach głosowych, zapewne tych oznaczonych jako NSFW, stałe filtry treści wrażliwych i drastycznych, automatyczne filtrowanie wiadomości prywatnych od nieznanych osób oraz ostrzeżenia przy zaproszeniach do znajomych od obcych użytkowników. Co istotne, nawet jeżeli ktoś już jest członkiem serwera z treściami typowo dla dorosłych, po wejściu zmian w życie zobaczy go jako zasłonięty do momentu zakończenia swojej weryfikacji. Bez potwierdzenia pełnoletności nie będzie też można dołączać do nowych społeczności objętych ograniczeniami wiekowymi. Użytkownicy, którzy nie przejdą weryfikacji jako osoby dorosłe, nadal będą mogli korzystać z podstawowych funkcji komunikatora. Stracą jednak dostęp do bardziej wrażliwych obszarów platformy. I mnie już szczerze wkurza to, że znowu pod przykrywką dbania o bezpieczeństwo dzieci, o ich dobro, próbuje się wyłudzić od nas dane osobowe, z którymi nikt tak naprawdę nie wie, co się dzieje. Bo wiecie, jak należy przeprowadzić weryfikację? Ano metody będą dwie. Pierwsza to wysłanie filmiku czy zdjęć twarzy do analizy. Pewnie podobnie jak robi to Roblox, tylko że jest z tym mały problem. Nie każdy wygląda na swój wiek. Ostatnio robiłem weryfikację w Pebloxie, to znaczy w Robloxie, bo moja córka usilnie chciała pograć ze mną i wiecie, na ile Roblox wycenił moją facjatę? No zgadujcie. 21 lat. Odmłodził mnie skubany o 16. Prawie drugie tyle. Troszkę lepsze światło i uznałbym je za niepełnoletniego i nie miałbym dostępu do niektórych gier i czatu. Wystarczy więc, że jakiś dzieciak będzie wyglądał poważniej albo będzie sprytny, bo Discord testował te rozwiązania już w Wielkiej Brytanii i Australii i tam dzieciaki omijały to zabezpieczenie trybem fotograficznym z Death Stranding 2. I w takim wypadku ominie zabezpieczenie bez problemu. A jak ma twarz dzieciaka, tak jak ja, to mimo pełnoletności będzie musiał skorzystać z drugiej metody. A druga metoda, oj, druga metoda to możliwość utraty danych w czystej postaci. A to dlatego, że drugą metodą jest wysłanie skanu swojego dokumentu tożsamości. I oczywiście Discord zarzeka się, że większość dokumentów będzie usuwana niemal natychmiast po weryfikacji. Ale raz, że ja osobiście w to nie wierzę, kopie tych plików będą leżały gdzieś na serwerach, aż te się nie zapełnią i wtedy te najstarsze będą ewentualnie usuwane. A po drugie, skąd to niemal? Co będzie działo się z resztą? Po co oni będą je w ogóle trzymać?
Wiecie, problem jest klasyczny. Przede wszystkim Discord, jak każda korpo, wymaga zgód marketingowych do wysyłania nam wiadomości e-mail. Ale wystarczy jedna mała aktualizacja zasad, której oczywiście prawie nikt nie przeczyta. Zresztą będzie to już po fakcie i będą mieli nasze dane. I polecą one szerokim strumieniem do reklamodawców. Wszystko. Nasze adresy, numery PESEL, numery telefonów. Przecież większość firm kupczy naszymi danymi na prawo i lewo i stąd właśnie te ciągłe telefony o fotowoltaikę, pelet, wymianę piecy i inne najbardziej wkurwiające rzeczy, które dostajemy na nasze telefony. Chociaż oczywiście Discord zarzeka się, że nie sprzedaje naszych danych nikomu. No cóż, jeszcze nie sprzedaje. Niestety z tym wszystkim jest jeszcze jeden problem. W październiku ubiegłego roku jeden z zewnętrznych dostawców usług weryfikacyjnych, z którym współpracował Discord, padł ofiarą naruszenia bezpieczeństwa danych, w wyniku którego ujawniono informacje dotyczące procesu potwierdzania wieku. W tym oczywiście zdjęcia dokumentów tożsamości. Discord zapewnił, że natychmiast zakończył współpracę z tym partnerem. Tylko co z tego, skoro mleko się rozlało? Skany dowodów wyszły, zdjęcia wyszły. A to dowodzi też, że nasze zdjęcia i skany nie są usuwane zaraz po weryfikacji, tylko przetrzymywane gdzieś na serwerach ich partnerów, którzy cholera wie, co z tym robią. I tak, ja mogę mieć to w nosie, moją facjatę się nie martwię, jest brzydka jak noc październikowa, ale szczerze żadnego skanu dokumentu tożsamości ode mnie nie dostaną. Już wolę korzystać z Discorda bez dostępu do kanałów NSFW czy jakichś kanałów głosowych, niż narażać się na to, że ktoś w Malezji czy innej Tajlandii weźmie kredyt na moje dane osobowe. Strasznie mnie wkurza ta ostatnia moda na świecie na regulowanie i zakazywanie wszystkiego. Ukrywanie chęci kontroli pod płaszczykiem naszego dobra, dbania o dzieci i bezpieczeństwa. Niestety wiąże się to ze sprzedażą naszej prywatności, danych i za często też wiąże się to właśnie ze zwiększeniem ryzyka ich utraty niż ochrony. A co wy o tym myślicie? Będziecie korzystać z Discorda po wejściu tej obowiązkowej weryfikacji? Zamierzacie się jej poddawać? Oczywiście ja bardzo mocno zachęcam Was do komentowania, subskrybowania, odwiedzania innych moich mediów, na których pojawiają się inne materiały niż tutaj. Wszystkie linki macie w opisie tego filmu, a ja za Wasz czas serdecznie już dziękuję i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, pa pa!